Witam na konferencji prasowej przed meczem 31. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy, w której Piast Gliwice zagra na własnym stadionie z Radomiakiem Radom. Przed meczem do Państwa dyspozycji jest trener Piasta, pan Aleksandar Vuković. Bardzo proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej. Panie trenerze, ten ostatni mecz z Lechią to tak z boku patrząc wyglądało, jakby pana zespół tak na dużym luzie z przodu i na dużym luzie z tyłu, bo skończyło się 3-1 dla Lechii, no ale jakby było tak 5-5, to też właściwie mogło tak być. To takie było, to tak już będzie, że się tak luźno gra, czy to przypadek?
Dzień dobry. No, na pewno nie chciałbym tego i nie życzyłbym sobie, żeby nasze mecze wyglądały właśnie w ten sposób. Wiadomo, że odbiór zewnętrzny taki był i trudno z tym polemizować, jak faktycznie przeciwnik stwarza sobie więcej sytuacji niż zazwyczaj tak jest, jak gramy swoje mecze. Myślę, że to jest tak naprawdę największe wyzwanie w tym momencie dla nas. Oczywiście też biorę pod uwagę, że wcale nie jest tak, że i matematycznie chociażby mamy utrzymanie, ale na pewno w tabeli mamy o co grać, to jest oczywiste. Przede wszystkim jest wyzwanie takie, żeby swoją postawą nie odbiegać od tego, co robiliśmy dobrze w przeciągu całego sezonu, a to byliśmy solidnie broniącą drużyną i jakby mając swoje problemy, można powiedzieć, w kreowaniu czy zdobywaniu, kreowaniu sytuacji, czy zdobywaniu bramek, natomiast solidność w obronie to jest coś, co nas cechowało, ta dyscyplina w grze. Bardzo uważam, że byłoby istotne to utrzymać do końca.
No pan ma taki, może nie, że problem, ale teraz tak, że trzeba jeszcze jakoś tak powiedzieć, panowie, no zostało tam, nie wiem, 4 mecze, no trzeba się jeszcze tak zmobilizować i no bo to utrzymanie to właściwie jest już, tak, no jest kwestia tego chyba, na którym miejscu się utrzymacie, natomiast czy jest o co walczyć, nie, czy trzeba jeszcze to przekonywać?
No, mi się wydaje, że o co jest walczyć, nawet jak się gra mecze sparingowe, jakby nagle, wiadomo, do porażek w tym momencie, w takim jak my jesteśmy, będziemy dorabiać teorię, że Brakuje nam chociażby motywacji, nie mamy o co grać i tak dalej, co jest dla mnie po prostu niepojęte, że tak powiem, bo jakby sam do tego podchodzę w taki sposób, że nie wiem, spotkalibyśmy się na boisku osiedlowym i gralibyśmy mecz, to nie wyobrażam sobie, żeby ktoś po prostu nie dawał siebie wszystko i nie był na taki mecz gotowy. I tym bardziej tu mówimy o lidze, o ekstraklasie, no co my mamy tak naprawdę do robienia, niż po prostu powinniśmy i musimy po prostu dawać siebie wszystko. To jest jakby mój pogląd na to i ogólnie nie tylko na tą sytuację, w której my jesteśmy. I liczę, że to pokażemy w czterech meczach, że te czterech meczach na pewno pod kątem postawy będą wyglądać właśnie w ten sposób, że to będzie widoczne też w meczu z Radomiakiem.
A jak pan tego Radomiaka ocenia, bo oni tak 4 mecze bez wygranej, no ale ostatnio Lechowi się postawili, wyciągnęli z 0-2 na 2-2, już różnie się to mogło skończyć, czyli postawili trudne warunki.
No tak, drużyna, która ograła Legię u siebie z Lechem, zasłużenie zremisowała, bo w drugiej połowie no, była zdecydowanie lepsza. W podobnej sytuacji do naszej w tym momencie, po tym meczu z Lechem, też podobny dorobek i punktowy, i też inaczej, tylko rozłożyli. Oni źle zaczęli tą rundę, potem mieli tą, gdzie pierwsze trzy mecze bodajże przegrali to dosyć wysoko, potem się pozbierali i od momentu, wydaje mi się, właśnie meczu jeszcze lutowego z Legią wyglądają naprawdę solidnie i widać, że trener dotarł do tej grupy tam i też w trakcie zmieniano ustawienie sposobu gry i bronienia, więc znaleźli swój sposób. Bardzo dobrze się zaprezentowali chociażby na Puszczy, gdzie nie jest łatwo też, to był taki ważny mecz, byli bliżej wygranej. Także przeciwnik, którego na pewno doceniamy.
Jak sprawy kadrowe u pana przed tym meczem, bo to różnie z tym zwykle bywa.
No, na ten mecz oczywiście jeszcze ten trening jeden przed nami. Na pewno nie będziemy mogli liczyć na Tomka Mokwy, który jest z urazem mięśniowym takim, który go wyklucza do początku przyszłego tygodnia. Poza tym wszyscy nasi zawodnicy są zdrowi i zobaczymy, czy i mam nadzieję, że to się nie zmieni.
W tym ostatnim meczu wrócił do składu, do jedenastki nawet Fabian Piasecki, on wrócił po 2 miesiącach chyba, a nie grał wcześniej, bo pan tak decydował, czy jakieś inne były powody?
Nie, to była oczywiście decyzja, jak też w innych sytuacjach moja. Już patrzę na trening, na to, jak też wyglądamy jako drużyna w tych naszych meczach, ale też w tygodniu i też próbuję w jakiś sposób też dawać do zrozumienia zawodnikom, czego oczekuję i jakiej postawy, także ze względu na tą postawę, którą okazywał ostatnio, no Fabian się znalazł w dwudziestce i też pojawił się na boisku.
Też chciałem zapytać, te ostatnie tygodnie, kiedy już wiadomo, pan się rozstaje z tym klubem, to coś zmieniło w pana stosunkach z drużyną oraz z szefami klubu? Ono, nie wiem, jakie one były wcześniej. Były, nie było spotkania czy rozmowy, a teraz może ich już nie ma.
Wydaje mi się, że funkcjonujemy normalnie tak, jakbyśmy funkcjonowali w momencie, kiedy jakby ta sprawa była niejasna albo niezamknięta. Także prawda jest taka, że są cztery mecze przed nami, które będą decydować o obliczu tej rundy, tego sezonu w dużej mierze. Tak? I też na takie podsumowanie przyjdzie czas co do jakby tych odczuć i nawet relacji. Mam nadzieję, że one pozostaną tak, jak są, jeżeli chodzi o to, co i jak funkcjonujemy pomiędzy. Natomiast no, nie ukrywam, że liczę na zdobycz, dobrą zdobycz punktową w tych czterech ostatnich meczach i one będą decydować w dużej mierze o naszych samopoczuciach.
Dzień dobry, panie trenerze, Wojciech Zuziak, Polskie Zwierciadło Futbolu. Ja mam takie pierwsze pytanie, może trochę dziwne, ale tak się chciałem spytać, bo tak śledzę fora kibicowskie, no i przed meczem i po meczu z Lechią, no wśród kibiców padały takie zdania, że być może Piast nie będzie chciał, a potem, że nie chciał skrzywdzić Lechii. Co by pan mógł powiedzieć takim kibicom, którzy tak jakby powątpiewali w chęć Piasta w pokonaniu Lechii, że tak powiem?
Znaczy, to co powiedziałem na początku, że jakby jak jest porażka, jest gra poniżej pewnego poziomu, to jest też przestrzeń potem do budowania różnych teorii. Jakby ja to rozumiem, że będzie miało miejsce, kiedy ten pretekst jest dawany. Trochę tak jak z takimi faulami w pole karnym niepotrzebnym, których jest karny, może nie jest karny, a tak naprawdę jest tylko pretekst, a ten pretekst można by było nie dać swoją postawą, jeżeli mówimy o naszej grze i Jakby tutaj nie będę polemizował, tak, jakby jeżeli popełniamy takie błędy w obronie i przegrywamy mecz w taki sposób, to zdaję sobie sprawę, że ludzie będą mogli gadać też rzeczy, które są zupełnie oderwane od faktów.
Rozumiem. A drugie pytanie, tak patrząc na historię meczów Piasta z Radomiakiem, no to rywal niezbyt wygodny, bo na tam, już nie pamiętam, 6-8 meczów Piast tylko raz wygrał 1-0 już za pana kadencji w 23 roku po bramce Hrabka. Czy u was trenerów funkcjonuje jakieś takie coś takiego, że jakiś rywal może być bardziej niewygodny niż teoretycznie mocniejszy i z jakichś powodów jest trudniej z nim wygrać?
Znaczy nie możemy do tego podchodzić w ten sposób, bo można by było zupełnie jakby odmienić swoje podejście w takim razie. Jeżeli bym się zastanawiał nad tym, co bywało w tych wcześniejszych meczach z Radomiakiem, no to też zdaję sobie sprawę, że przede wszystkim u siebie, jak tu jestem, z Radomiakiem nie wygraliśmy i myślę, że jest też to kolejny powód do tego, żeby o to zwycięstwo przed swoją publicznością tutaj powalczyć i tego Radomiaka ograć. Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić, nie zważywszy na to, jak wcześniejsza ta historia wyglądała.
Dziękuję bardzo.
Czy mamy kolejne pytania? Jeżeli nie, to bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.